dziewięćdziesiąt dziewięć Hip Lift. Cel? Znaleźć zgięcie kręgosłupa. Ale nie byle jakie zgięcie kręgosłupa. Interesuje nas zgięcie kręgosłupa uzyskane dzięki konkretnym mięśniom. Tak jak mówiłem to w trakcie materiału. Interesuje nas zgięcie kręgosłupa uzyskane dzięki tylnej taśmie nóg, uzyskane dzięki wydechowi, który zaangażuje mięśnie poprzeczne brzucha i zepnie cały środek i klatkę piersiową niczym gorset. I interesuje nas zgięcie uzyskane dzięki przeponie. Te miejsca, te struktury, te mięśnie dadzą nam stabilizację centralną, która pozwoli odciążyć Twój kręgosłup lędźwiowy. Taki jest cel. Więc zaczynamy. Tutaj jest Wiktoria, pewnie już ją widzieliście, zazwyczaj jest za kamerą, dzisiaj jako osoba pracująca. To, czego potrzebujesz, żeby Twoje zadanie było wykonane idealnie, to może niekoniecznie butelki, ale bardziej yoga bloka albo grubej książki. Nie ciężkiej, ale grubej, jeżeli jest taka opcja. Jeżeli nie masz nic, weź piłkę rozpompowaną. Jeżeli nawet tego nie masz, tak jak my, bo jesteśmy w Bali, nie mamy tu takiego sprzętu, weź butelkę. Umieść butelkę między kolanami. Umieść stopy płasko na ścianie. Jeżeli będziesz w butach, te ćwiczenie będzie dużo łatwiejsze do wykonania i efekty będą zdecydowanie lepsze. Zatem stopy na ścianie, butelka między kolanami i utrzymaj kąty dziewięćdziesiąt stopni. dziewięćdziesiąt stopni tutaj, dziewięćdziesiąt stopni zgięcia w kolanach, dziewięćdziesiąt stopni zgięcia w biodrach. To, czego jeszcze potrzebujesz, zanim zaczniesz ćwiczenie, to wygoda pełna dla Twojej głowy, dla Twojej szyi. Nie chcę, żeby jakikolwiek dyskomfort panował w Twojej głowie, w Twojej szyi, żeby głowa Ci się zadzierała do tyłu. Nie chcę tych rzeczy, dlatego że to między innymi powoduje utrzymanie się Twojego bólu kręgosłupa. Zatem zrób tak, żeby było Ci hiperwygodnie pod głową. Wika, ustaw sobie to tak, jak po prostu potrzebujesz. Wyczuj się. Ty wiesz, kiedy czujesz się wygodnie. Ty wiesz, kiedy Twoja głowa jest ciężka i się zapada, niczym w jakimś takim basenie kulek, balonów, nie? Masz czuć po prostu ciężar głowy, luz w szyi. Mamy to?
Tak.
Ok. Następnie umieść poduszkę. Możesz zwinąć też kołdrę delikatnie. Umieść ją pod swój tyłek, tak żeby tyłek Ci się delikatnie podwinął do góry. Wika teraz pokaże, w jaki sposób ma Ci się tyłek podwinąć. Ok, więc podwijasz w ten sposób tyłek, umieszczasz przedmiot pod spodem, może w taki sposób.
Ok, połóż. Super. I teraz w efekcie Twój tyłek jest bardziej tyłopochylony, prawda? Czujesz to, Wika? Tylko dlatego, bo leżysz na poduszce. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że tyłopochylenie miednicy sprawia, że aktywujesz mięśnie z tyłu nóg, łatwiej jest zaktywować mięśnie stabilizujące tułów i uwaga, promuje to zgięcie kręgosłupa, czyli to, czego potrzebujemy u Ciebie. Zatem, kiedy już jesteś w całej pozycji, która wspiera Cię do tego, żebyś nie miał przeprostowanego, przeprostowanego zaznaczam, kręgosłupa, jesteś w, jesteś w zgięciu kręgosłupa, które nie wymaga od Ciebie większego wysiłku, możemy zacząć technikę na poważnie. Chociaż same bycie w tej pozycji i oddychanie już sprawia, że Twój kręgosłup się luzuje. Zatem, Wika, zadanie wygląda następująco. Punkt A, pierwszy. Ściśnij butelkę do momentu, aż poczujesz mięśnie między Twoimi nogami. Przywodziciele, grupa przywodzicieli, która także promuje zgięcie kręgosłupa. Kiedy już to uzyskasz, najlżej jak musisz, ale tak, żeby uzyskać uczucie zaangażowania się tych mięśni. Powiedz, kiedy masz. Ile mniej więcej procent intensywności musiałaś w to włożyć? dwadzieścia mówi. Ok, jeżeli masz dwadzieścia procent intensywności, jest dobrze. Jeżeli potrzebujesz osiemdziesiąt procent, ok, to jest Twój początek. Może tyle potrzebujesz. Im mniej napięcia w ciele, tym lepiej. Co teraz, Wika? Utrzymując butelkę ściskaną lub yoga bloka, przedmiot między kolanami, dołóż do tego ściąganie nóg w dół. Nie pchasz ściany do przodu. Pchnij ścianę do przodu. W efekcie czujesz, jakbyś się przesunęła do tyłu, prawda?
Tak.
My nie chcemy tego efektu. My chcemy taki efekt, że Wika próbuje, wyobraża sobie, że jej nogi, jej stopy to są pędzle, którymi maluje ścianę i chcesz pomalować ścianę w dół. Ok? Czyli tak jakbyś pchała w moją rękę. Super. Nogi mają nie zjeżdżać na ścianie, nie? Więc najpierw się uczymy, zaraz będziemy wykonywać technikę. Czyli mamy tak, łączymy ścisk, czujesz, i ściąganie w dół. Ściąganie w dół powinno delikatnie podnieść Ci kolana i tyłek do góry. Czujesz to? Ok. W efekcie, w danym momencie powinieneś lub powinnaś czuć mięśnie między nogami i mięśnie z tyłu nóg. Jeżeli tego nie czujesz, to robisz źle jedną z poprzednich rzeczy, czyli albo nie ściskasz wystarczająco mocno butelki, albo tracisz ucisk w trakcie, albo tak naprawdę nie ściągasz ściany w dół, a jedynie popychasz ją. Popracuj na tym, żeby ściągać ścianę w dół i rolować miednicę w taki sposób, żeby wyglądała właśnie w tym kształcie. To jest tyłopochylenie miednicy.
Teraz zadanie, może, zadanie jest dobrze wykonywane, jeżeli czujesz swój kręgosłup przy podłodze, a w szczególności kręgosłup na poziomie tych żeber, Jeżeli, czyli dolnych żeber, najniższych żeber. Jeżeli wciąż nie czujesz kręgosłupa na poziomie dolnych żeber, podnieś na tyle tyłek do góry w ten sposób, żeby, czyli kolana do góry i żebyś w ten sposób się złamała w dół, ale żeby twoje żebra na pewno przylegały w dół. Ok? Czujesz to? Czujesz, że na pewno masz żebra i klatkę i kręgosłup na tym poziomie przylegający do podłogi. Jeżeli czujesz, że masz kręgosłup przylegający do podłogi, czujesz luz w głowie, luz w szyi? O, nie?
Nie.
Teraz tak, czyli to się aktywuje, cały czas to się aktywuje, szyja się próbuje cały czas zaktywować. Jeżeli boli Cię kręgosłup lędźwiowy, twoja szyja będzie ciągle aktywna, pamiętaj o tym. Leżysz luźno głową. Zrób sobie tak wygodnie pod głową, żeby w ogóle o tym nie myśleć tak naprawdę, nie? Okej, więc zadanie wygląda tak. Zaczynamy od początku. Wszystko już wiesz. Ściśnij butelkę na tyle, ile potrzebujesz, żeby poczuć mięśnie między nogami. Utrzymaj ten ucisk, ściągaj nogi w dół i w efekcie zobacz, czy twój kręgosłup idzie do podłogi. Jeżeli twój kręgosłup cały na poziomie żeber dolnych przylega do podłogi, weź spokojny wdech nosem. Poczuj, jak twoja klatka wypełnia się powietrzem. Zrób pełny wydech i poczuj, jak żebra opadają w dół. Na końcu rozluźnij brzuch. Czujesz nogi? Jeżeli nie czujesz nóg, popracuj bardziej w dół. I weź wdech nosem. Pełny wydech przez usta. Niech wydech trwa sześć, pięć, cztery, trzy. Zanim weźmiesz wdech, jeszcze jedna sekunda i spokojny wdech nosem. Podczas wdechu twój kręgosłup nie może uciec od podłogi. On musi być ciągle przyklejony. To zapewnia, że jest zgięty. Pełny wydech. Trzeci wydech. Dwa, jeden. Uwaga! Spokojny wdech nosem. Cały czas pamiętaj, żeby ściągać nogi w dół. Twój kręgosłup ma cały czas przylegać do podłogi. Jeżeli to się nie dzieje, reszta zadania nie ma sensu. Czwarty wydech. Czy ciągle czujesz nogi? Mocno czy lekko? Lekko. Ludzie będą czuli mocno. Wy będziecie czuli mocno. Wika robi już te techniki przez dwa lata. Wy będziecie musieli naprawdę popracować zdecydowanie bardziej. Wasz tyłek się podniesie bardziej niż Wiktorii. Popracuj trochę mocniej, żeby ludzie wiedzieli, jak to mogą. Podnieś tyłek zdecydowanie bardziej. Jeszcze troszkę. Okej. Widzisz, jak teraz łatwiej jest i tak przytrzymać te żebra, mimo twojego doświadczenia? Podnosicie tyłek nawet na taką wysokość i na pewno nogi czujesz teraz bardziej niż wcześniej. I ostatni wdech.
Cała klatka piersiowa rośnie, dlatego że Wiktoria jest ustawiona w pozycji, gdzie jej kręgosłup, piersio- kręgosłup jest zgięty i przylega do podłogi. Może odpoczywać. Starczy. Pięknie. Wstań, przejdź się i wróć. No, prawie. Wracaj. Wracaj, mów, jak się czujesz.
Dobrze, luźno.
Co czujesz? Co czujesz?
Luz.
Gdzie?
Idę.
W kręgosłupie?
Tu. Tak.
Co jeszcze czujesz? Nic na siłę. Co naprawdę ci wchodzi, co, co naprawdę czujesz pierwszorzędnie? Czy nic więcej?
Luz.
Luz. Coś z nogami?
Luz w tym miejscu. Nie.
Nic. Coś z rękami?
Nie.
Okej. Ludzie będą głównie czuli, możesz przybrać tą samą pozycję, zrobimy drugą serię. Ludzie będziecie głównie czuli a, ciężkie ręce, które opadają w dół, bo w końcu się wyluzowały, luz w kręgosłupie i ciężkość na nogach. Będziecie czuli, że o kurczę, teraz dopiero czuję, że stoję. To są efekty tej techniki. Czuję, że stoję, bo właśnie zaangażowałem mięśnie, które pozwalają mi stać, a nie ratują mnie przed upadkiem jak mój kręgosłup, tak? Czyli ten wyprost kręgosłupa to jest ciągłe napięcie, ciągła reakcja, ciągłe bycie w stanie gotowości. Teraz sprawiamy, że kręgosłup może odpocząć, więc czujesz nogi, prawdopodobnie. Druga seria. Ściskasz butelkę, ściągasz nogi w dół, podwijaj tyłek do góry wyżej dla ludzi. Żebra znajdują, ale to przez ściąganie nóg w dół żebra znajdują, nie? Mhm. Utrzymując kręgosłup przy podłodze, kręgosłup lędźwiowy, kręgosłup piersiowy, weź wdech nosem, nie strać kręgosłupa od podłogi. Pięknie. Nie trzymaj mocno zaciśniętego brzucha. On ma się zaciskać wskutek wydechu. Wspaniale, wspaniale, wspaniale. Tak jest. Utrzymujesz kręgosłup i bierzesz kolejny wdech. To jest jedna z technik, które robimy w Healthy Kręgosłup na samym początku, po to, żeby ustabilizować stabilizację centralną uzyskaną przez nogi, wydech, przeponę i mięśnie, które pracują przy wydechu. Mięśnie głębokie miednicy, czyli mięśnie dna miednicy. Dopiero stąd możemy awansować do kolejnych technik, żeby Twoje ciało cały czas mogło utrzymywać tą stabilizację centralną. Oddychasz, robisz pięć oddechów na serii. Żebyś cały czas mógł utrzymać tę stabilizację centralną w ciągu życia, w ciągu ruchu. Teraz uczymy się tylko, jak Twój kręgosłup ma wyluzować.
Pięknie. Pchaj nogami w dół, żebyś nie straciła. Żebyś nie straciła. Tak jest. Jeżeli czujesz przód ud, to znaczy, że pchasz ścianę do przodu. Pamiętaj o tym. Jeżeli czujesz łydki, to znaczy, że pchasz palcami w ścianę. Nie chcemy tych rzeczy. Sucho, czysto, pchasz ścianę, ściągasz ją w dół. Wyobraźnia musi tutaj zadziałać. Powiedz mi jeszcze jedno, Wika. Czy czujesz, jak twoje żebra opadają w dół? Jak ktoś czuje mniej albo nie czuje, kładzie sobie ręce na żebrach. Weź wdech i razem z wydechem na dziesięć procent kieruj te żebra delikatnie w dół. Pomagaj im pójść w dół i obserwuj, w którym kierunku one rzeczywiście idą. To też pomoże Twojemu kręgosłupowi. I ostatni wdech. Pięknie. Wydech i luz. Luźny wydech. Zatem jesteśmy po dwóch seriach ćwiczenia. Chciałbym, żebyś w domu zrobił pięć takich serii. Jeżeli możesz, to zrób pięć rano i pięć wieczorem, czyli pięć na dobry początek dnia, żeby Twoje ciało ustabilizowało się, żeby wiedziało, czym jest ta stabilizacja uzyskana przez te konkretne mięśnie, a nie przez ciągły wyprost kręgosłupa. I wieczorem znowu, żeby po całym dniu przeprostowywania kręgosłupa, który jest Twoim nawykiem, mogło znów wrócić do tego zgięcia. Zgięcie powoduje, że czujesz luz w kręgosłupie. Uwaga, to może być dla Ciebie niekomfortowe, dlatego że jeżeli od lat starasz się utrzymywać sztywny, prosty kręgosłup, to jakiekolwiek zgięcie będzie całkowitą nowością dla Twojego kręgosłupa, więc to jest trochę jak taki, jak takie złamanie ręki, po którym jesteś dwa miesiące w gipsie i kiedy zdejmujesz gips, to przecież musisz zacząć ruszać tą ręką, ale nie będzie to wcale przyjemne. Jednak musisz to zacząć robić powoli, delikatnie. Możesz czuć nieprzyjemność, ale powoli, powoli, powoli zaczynasz odzyskiwać ruchomość. Tak samo to wygląda z kręgosłupem i ze zgięciem w tej technice. Więc pięć serii sobie robisz takich i Twój kręgosłup powinien być w zdecydowanie lepszym stanie. Powinieneś lub powinnaś nie czuć bólu na dany moment albo czuć go zdecydowanie mniej. Jeżeli wciąż go czujesz, ale czujesz go mniej, to powtarzaj codziennie tę technikę pięć albo dziesięć serii dziennie. Najlepiej rozłożone w ciągu całego dnia. Lecimy dalej!